Dzięki, dzięki, no to zaczynamy.
No to jedziesz.
Kurwa, zgubiłem.
Ja nie.
Cześć, Gumisie z wami. Misie harcują, po lesie szarżują, wszędzie i słychać donośny ich śmiech. Zawsze zwycięskie, waleczne, rycerskie, każda przygoda zapiera nam dech. Zobacz sam, jak gumisie skaczą. <laughs> Kurwa, cięcie! Co za chuj beknął. Kurwa, pedanci. Niech moc gumisi będzie z wami. Misie harcują, po lesie szarżują, wszędzie i słychać donośny ich śmiech. Zawsze zwycięskie, waleczne, rycerskie, każda pogoda... <laughs> Kurwa. Ja pierdolę, ty czytać nie potrafię. Kurwa, zamiast przygoda, pogoda przeczytałem. Kurwa, cięcie, jeszcze raz.
O Jezus Maria.
Misie harcują, po lesie szarżują, wszędzie ich słychać donośny ich śmiech. Zawsze zwycięskie, waleczne, rycerskie, każda przygoda zapiera nam dech. Zobacz sam, jak gumisie skaczą tam i siam, bo gumisie cały świat już zna. Gumiś to fajny miś, pierdolcie się na ryj. Abracadabra to czary i magia. Setem jest przepis na gumisiowy sok. Hokus marokus to czar dawny pokus. Lecz misie zwyciężą, dla wroga to szok. Zobacz sam, jak gumisie skaczą tam i siam. Się cały świat już zna. Gumiś to fajny miś. Hokus pokus czary mary, twoja stara to twój stary, ha!